Krzywanku z tej strony, najchętniej witam się z wami serdecznie w kolejnym wspaniałym odcinku z trybu Let's Simulate. A naprawdę idzie nam fenomenalnie z drużyną Kenix Blauen. Naprawdę królewsko-niebiescy się spisują wybornie. Przejdźmy sobie od razu na wstępie do biura. O Boże, zaraz kichnę, a nie chcę tego zrobić, bo Wam uszy wybuchną. Dobra, już przeszło. E, dobra, mamy e, informację, że Christian Fuchs niestety jest. E, zawieszony na to spotkanie, znaczy był zawieszony, ale chyba na to spotkanie już nie jest e, Więc jest OK. mamy konferencję pracową przed meczem z FC Barceloną I poprzednie to spotkanie Się e, Zakończyło wynikiem 3 do 2 dla FC Barcelony, czyli mamy naprawdę wielkie szanse, żeby wyeliminować FC Barcelonę Z Pucharu Mistrzów, z Ligi Mistrzów, dlatego musimy zmotywować naszą drużynę do walki No i Boże Boże, dopomóż, bo tylko to mogę powiedzieć jesteśmy. To, co się po prostu wyrabia w, na obecną chwilę z naszą drużyną, to to jest no, poważnie, bo mówię jakaś, jakaś masakra. Pa jedna ćwierć finały Ligi mistrzów z FC Barceloną na wyjeździe 3 do 2. Teraz gramy u siebie. E, w Eurolidze no to tutaj niestety, znaczy Euroliga, no to tutaj niestety dobrze, że nie gramy, bo tutaj jest Liga Europejska, w której gra PSG. Borussia lol. <noise> w Bundeslidze no niestety wyprzedziła nas Borussia Dortmund. A szkoda bardzo, ale na pewno się na nich odbijamy. Bez dwóch zdań walczymy tutaj o największe cele. Dobra, czy możemy pomówić o moim wynagrodzeniu? Uważam, że mój jest. Zysku... Okej, okay, dobra. Jak najbardziej jestem w takim dobrym humorze, że jak najbardziej mogę tobie e, podwyższyć płacę. Jestem po prostu Masakrycznie się cieszę, bo jest ciężko naprawdę coś ogarnąć e, z klubem, który teoretycznie, no i praktycznie też, no nie ukrywajmy, nie masz takich wielkich zasobów, no nie. Mm. Osiągnąć coś tak dużego jak na razie, a jak na razie nam idzie bardzo dobrze, ponieważ jesteśmy w kwietniu i idzie nam bosko. No więc, dobra, przejdźmy sobie teraz do ustalenia składu, na no to spotkania tutaj. E, na szczęście już nie mamy eksperymentalnej tej wersji składu. Na szczęście, na szczęście. Dobra, więc teraz tak. E, oczywiście ta schodzi i zamiast Barnetty, czy w, w, może grać Draxler, Draxler? Może grać Draxler? więc Draxler sobie będzie grał. Draxler oczywiście zostanie na lewej pomocy, bo atak będzie na SPO, na ataku Lukaku czy Huntelar, Dobra, zaryzykuję i damy Lukaku. Hmm. No i to jest chyba wszystko. To jest chyba wszystko, moi drodzy. I skład jest naprawdę wykokszony na maksa, i teraz musimy się modlić po to, o to żeby po prostu nasza drużyna pokazała na co stać. Królewsko-niebieskich, na co stać Szalkę, Nulfia, Gelzen, Kirschen, Weltins Arena, rozpoczynamy ten mecz: Czech, Monteja, Hewedes, Matt i Fuchs Heger, Tiote Farfan, Draxler, Boatę, Klukaku, Wiktor, Waldez, Daniel Alves, Pikę, Maszerano, Alba, Sergio, Busquets, Sesk, Fabregas, Czawi, Mesti, Pedro i Iniesta. No i niestety w 21 minute minucie Tjotę rzuta kartka, i Pedro pewnie wykorzystał albo rzut wolny, albo rzut, nie no, rzut karny nie, ale może rzut wolny wykorzystał. No... chociaż strzelmy honorową bramkę. Nie, dobra, nie, niestety. Niestety... Niestety odpadliśmy z Ligi Mistrzów, ale odpadliśmy w naprawdę bardzo, bardzo dobrym stylu, pokazaliśmy się z naprawdę bardzo dobrej strony, mamy dosyć spore dofinansowanie z Ligi Mistrzów, pokazaliśmy się z naprawdę bardzo dobrej strony, a to dlatego, no że ludzie, dojście do finału i yy, wyeliminowanie przez FC Barcelonę, wynik dwumia no to jest niestety 5-2, no ale no, już wszystko moim zdaniem e, naprawdę bardzo dobrze rozegraliśmy, oferta kontraktu ro odrzucona, no, trochę roz... Chciałem zrozumieć moją ofertę w zespole. Boże. E, dziennikarze zebrali się na sali konferencyjnej. Dobra, pochwalimy nasz zespół, e, ponieważ musimy sobie wygrać ten meczek z Eintrachtem, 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 żeby teraz nie strzelił gafy. Tak, Eintracht Frankfurt. Okej, okay, dobra sekunda, tylko sobie tutaj przejdziemy po raz kolejny do kontraktu. I po raz kolejny do naszej Marudy. Tutaj jesteś. I co ja mam ci powiedzieć? No, kim będziesz? Jesteś zmiennikiem, no stary, sorry. Jesteś zmiennikiem, nic jej tutaj więcej nie, nie mogę dać, wybacz. Dobra. I wiecie co? Podjąłem sobie... Podjąłem też decyzję o tym, że... Transfery sprzedaż zawodników, ale spokojniką nie będziemy sprzedawać. Przynajmniej tak z naszej woli, że tak to określę. Tylko będziemy wypożyczać. Mianowicie podjęłem decyzję, że wypożyczymy sobie wielki talent, jakim jest Max Meyer, który moim zdaniem i zdaniem wielu innych przewyższa nawet talent Draxlera. Po prostu Meyer jest niesamowitym zawodnikiem i moim zdaniem powinien się rozbijać. Powinien pójść do klubu, w którym będzie grał więcej niż w naszym klubie, ponieważ zasługuje na to zdecydowanie. Dobra, nie, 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 zostajemy w karierze. Lecimy sobie dalej, symulujemy sobie to zupełnie składręcznie. A co się stało się? A, funkcja jest przecież zawieszona, a, funkcja jest zawieszony w Bundesliga. To wiele wyjaśnia. O, Boże, co ja zrobiłem? Nie, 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 nie. Unnersztall na pewno nie na tutaj. A o, go, proszę tutaj mi wbić. Mm, tutaj może sobie wejść... Ekola Sinia, czy dlaczego by nie? No i dobra, teraz już damy zagrać e, nie Lukaku, tylko damy sobie zagrać e, Huntela Robi i zamiast, e, zamiast Hegera zagra Jones. Okej, okay, dobra, so jeszcze zrobimy taki mech, że Draxler będzie grał na HPO. No i lecimy sobie z nierozegranie tego spotkania. Boże, co ja klikam, co ja patrzę. Eee, I lecimy sobie z rozegraniem tego spotkania, oczywiście gram po raz kolejny na Valdivs Arena i tym razem musimy wygrać na tym stadionie i miejmy nadzieję, że tak się stanie. Tak jest, 4 do 1, dwie bramki Boateng, jedną Farfan, jedną Jones. Świetnie, że postawiliśmy na Jonesa, bo zdobył bramkę. No i okej, okay. teraz zobaczmy, jesteśmy liderami Bundesligi, ale kurde Blaszka, jeżeli Borussia wygra, to wtedy oni nas prześcigają, ale jest... Ale jest elektryzująca atmosfera tutaj Dobra, koniec zawieszenia Fuksa, to mnie cieszy Konferencja prasowa, dobra e, Zawodnik, pochwalimy sobie naszego zawodnika, jakim jest e, Petr Czech No i okej okay. Lecimy dalej, teraz tylko oferta przyjęta Dobra, pięknie, cieszę się, wspaniale Dobra, i teraz burusa jeszcze nie rozegrała swojego meczu Już rozegrała? Tak, niestety rozegrała No i go niestety wygrała Boże, ale my z nimi się tutaj będziemy prześcigać, naprawdę. Masakra. A teraz gramy na wyjeździe z VFB Stuttgart, więc tutaj też nie będzie kolorowo. 10 minuta, kartkę żółtą mam Matip, Ja tutaj się patrzę na inne wyniki i szukam gdzieś Borussii czy coś. Okej, okay, Huntelaar Larce, bramkę dobra i Stymul... Nie! Fuck this shit. No i jeżeli Borussia wygra to spotkanie, to nam odskoczą już na dosyć konkretną liczbę punktów. Niestety. Odskoczył nam aż na 3 punkty. Wielka szkoda. Jeremy Jones jest zawieszony. Konferencja prasowa. Eee, konferencja prasowa. Motywujemy nasz zespół, bo coś tracimy, KURWA blaszka, tą formę, którą tak, tak wykoksiliśmy w poprzednim odcinku. Co się tracimy? Czy możemy zamienić parę słów? Mati, pewnie o to, że nie grasz za dużo, kolego. Tak, jestem niespokojny. Chcę mieć pewność, że nie ma między nami niejasności i wie pan dokładnie, co ze mną jest. jakoś sobie z tym radzić, ale nie. Okej, okay, czyli Matip się źle czuje w klubie, ale dalej chce, chce grać u nas, bo się w nim dobrze czuje. Fuck logic. Dobra, więc tak, Jones jest zawieszony za kartki, ale to bardzo dobrze, ponieważ wróci sobie e, Hegger do składu, na ławkę usiądzie Max Meyer, e, do pierwszego składu wskoczy sobie, nie, Huntelar zostanie, Huntelar zostanie, e, dobra, zamiast a Aogo wejdzie Fuchs, tak jest, ma tip, ty grasz w pierwszym składzie, grasz w pierwszym składzie, więc bardzo dobrze, z tego powodu się cieszę, e, Papadopoulos w ogóle nie gra, to jest kurde blaszka, to jest źle, Eee, dlatego Pulos, a tam damy mu zagrać na prawej obronie, da sobie radę, hop czemu by miał sobie nie dać Dobra, i teraz gramy sobie z zespołem, z którym powinniśmy zdecydowanie wygrać Ale no to jest, to jest tutaj jest wszystko możliwe, tym bardziej, że gramy na Veltins Arena, a na Weltin Arena zdecydowanie idzie średnio jeszcze, o dobra, tym razem poszło konkretnie, Montoya, Lukaku, Draxler, Boateng, pięknie, Lukaku się zdecydowanie chce wkupić do podstawowej jednostki. Wow! Mamy rozegrane o dwa spotkania więcej niż Borussia? Co to się dzieje? Co to jest z tym, z tym terminarzem tak powalone? Nie ogarniam, zaraz będziemy mieli o 3 spotkania więcej niż Borussia Cały czas mam informację, e, informację, że zawieszony, koniec zawieszenia, zawieszony, koniec zawieszenia, konferencja, koniec zawieszenia, zawieszony I tak cały czas e, Dobra, lecimy sobie do zespołu, tutaj musimy zmienić Kevina, Prince'a, Boateng'a, ponieważ jest zawieszony za karteczkę E, więc tak, ating. no i teraz jest, this is your moment, this is your moment, Meier, pokaż, że jesteś talentem, pokaż na co cię stać, ale nie jeden raz, e, dobra, trochę mnie chyba poniosło, dobra, do podstawowego składu wskoczy sobie Lukaku, ale fajnie by było Meyer urwał bramkę i pokazał na co go stać, naprawdę, wtedy bym się ucieszył i to konkretnie, dobra, Papadopoulos zamiast Matipa i zamiast Fuksa wejdzie sobie... E, Felipe Santana, dobra, jest pięknie. Lecimy sobie z symulacją kolejnego spotkania. Tym razem gramy z Borusem, Mönchengladbach. No i musimy walczyć o to. Ej, w ogóle, gdzie jest Bayern? Kurde, blaszka? ja w ogóle ich coś nie widzę w czołówce. Oni są trzeci czy czwarci? Nie mam pojęcia. Symulujemy 2 do 0, dobra, Farfa. Meyer, to jest to, to jest to. Ale Farfa nie trafił kornego. O, ale się kupił potem, bardzo dobrze. Bardzo dobrze, dobra. Meyer, to jest to, co powiedziałem. No i Bayern jest. No patrzcie ile punktów do nas traci, no gaddemet, oni mają rozegrany tylko jedno spotkanie mniej, czyli jakby wygrali, to tak czy, siak, tak czy siak by mieli dużo mniej od nas ten. A my już mamy o trzy spotkania więcej niż Murusia, no i gdzie tu jest logika? Ja nic nie widzę. No i oczywiście, tak jak powiedziałem, wiadomość, że koniec jest zawieszenia. Tylko takie wiadomości dostaję w, w tej karierze. Tylko i wyłącznie takie. Dobra, lecimy dalej. Kończy się już nam pierwszy miesiąc w tym odcinku i rozpoczynamy sobie już drugi, jakim jest maj. Oczywiście gramy sobie z Freiburgiem. Kontuzja na treningu, tylko kogo? Kto? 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 Nie, Hevedes! Boże stary, zdrowiej. Nasz kapitan niestety uległ, Ym, doznał kontuzji. Cholera jasna, cholera jasna. Dobra, zawodnik. Ej, Hewedes, motywujemy go do walki w kontuzji. Dobra, i. Co ty, ty, była ten taki rozgadany? Ostatnio jestem w świetnej formie, dobrze się czuję. Mam nadzieję, że nie posadzimy pan w następnym się posadzimy panu na następnym eventu. Część że zbliżający się, Merdon nie jestem i uważam, że zagrany. No to jest to samo. Mam pewno. Mam propozycję. Kurde, blaszka. One buy some drugs? albo coś takiego. Eee, dobra, czyli przechodzimy tu. No i Mayer pokazał się ładnie w tym spotkaniu z. Ze słabszym zespołem świetnie. Wow, nawet Urus. Jak on po jednym spotkaniu już Urus o jeden punkt, to ja nie wolę, wolę nawet nie wiedzieć, co będzie, jak on będzie więcej grał. Dobra, czyli Meyer, ty mi stary, żeś teraz trochę zaimponował, powiem, i zostaniesz na ławce. I w końcu bym tam chyba zagrał Celejowi, bo Selej w ogóle nie gra. A mimo wszystko, soli też jest naszym napastnikiem, który też lubi pokazać i umie pokazać, na co go stać. Dobra, Hevede jest niestety kontuzjowany. Wow, Papadopoulos już 80 punktów overalla. Nice one, bitches, nice one. E, dobra, zamiast Santany tutaj Fuchs, dobra, ale ja tutaj szybciutko te zmiany robię. Kurde, Blaszka się ma, wypracowane paluszki, oho i Fionowo Dobra, Montoya, Papa, Pulos Mati, Fuchs, Heger, Te, Farfan, Draxler, była też dobra. I jest ok. Wszyscy, wszyscy w formie oprócz leja ja miejmy nadzieję, że sobie załapię. Też formę po tym spotkaniu. Gramy z Freiburgiem na wyjeździe. Będzie ciężko, ale czy ciężko dla naszej drużyny? Mam nadzieję, że nie. Dortmund niestety wygrywa z Hoffenheimem. O, Hoffenheim zremisował tutaj już widzę, że jest też u nas jeden do jednego. Kątem oka tam dalej patrzę. U nas cały czas remis, ale miejmy nadzieję, że ktoś nas uratuje w końcówce. Jest, Meri, Meyer! No nie ogarniał, stary Meyer! No nie, póki. Póki skurczy byku. Lol, Bayern przegrał z hamburgerem. Hamburg. Hoffenheim zremisował z Borussia Ej, no wszystko, wszystko idzie nawet dobrze. My też zremisowaliśmy, niestety. Ale jest w miarę ok, mimo wszystko, jakoś się trzymamy jeszcze, dobra. Ej, Mayer jest naprawdę w świetnej formie, no ogarnijcie typa. Dwa spotkania rozegrał, jedno z ławki, no i zdobył dwie brameczki, dobra. Termin zgłaszania y Okej, okay, dobra, Rozmawiam z zawodnikami, czy możemy porozmawiać o moim wynagrodzeniu? Jasne, bo tak, że możemy e kontrakty. E Dobra, idzie jest bułatek, wow wow wow, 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 ale ty strasznie dużo kolego zarabiasz. Zobaczymy czy ci podpasuje 90. Dobra, teraz przejdźmy sobie do składu, do składu z No niestety troszkę mnie zawiódł, bo nie zdobył żadnej bramki, a miał naprawdę predyspozycję mi się wydaje do tego. Dobra, i wiecie co? Mam ochotę dać zagrać jeszcze jedno spotkanie Meyerowi, Miejmy nadzieję, że wyjdzie, wy wejdzie znaczy się z ławki, mam nadzieję taką. Eee, ale mi się plącze język, nie niedobrze, dobra. Santana zamiast Matipa sobie wskoczy do podstawowej ski. No i stymulujemy kolejny mecz. gramy teraz z, z Nurembergiem, więc nie będzie aż tak łatwo, ale gramy nawet Ins Arena i miejmy nadzieję, że pójdzie nam tutaj spoczko. Tak, jest, poszło nam bardzo spoczko. Farfan i Huntelar. Okej, okay, no niestety Majer nie dostał szansy na rozegranie tego spotkania. Nagroda z turnieju. Nagroda z turnieju Bundesliga. Dzięki dobrym wynikom w turnieju otrzymujesz dodatkowe fundusze. To tak ten? Czy to się kończy już sezon? Czy co? To było ostatnie spotkanie. To... Dawać mi kalendarz. Kto dawać mi tabelę! Kto był li... kto kto ten? Kto wygrał Bundesliga? Pewnie Borussia. No Nas... na stugę Borussia. Tak. No gad Demet jednym punktem, jednym zastranym punktem. No Boże, Wicelider ligi mistrzów Bayern trzeci, ale Bayern jaka strata punktowa. No to jest po prostu masakra. No ale wicelider! cholera. Jeden zastrany punkt, to przez ten remis, to przez ten zastrany remis. Oferta kontraktu jest odrzucona. Dobra, bo ten ja ci już daje następny. No, masakra po prostu, masakra. O Boże. Czemu ja po jednym, dzień niech ktoś mi powie? Co? Drogba 72 overrolla? O Boże. Legenda już niestety straciła swoją formę. A, niech... Cholera jasna, niedobrze, niedobrze, ale. No po prostu, kurde blaszka. Aż mnie. Aż mnie tak, kurde blaszka strząsnęło. Tak, tak. Bez żadnego ostrzeżenia nagle się nas skończył sezon Bundesligi. Tak po prostu. Kolaskiniacz, jasne, że możemy porozmawiać w Twoim wynagrodzeniu, tylko błagam. Wszyscy kurde chcecie podwyżkę wynagrodzenia Boateng już ci stary daje tyle ile chcesz Sorry kolego Zrobiłeś dużo dla naszej drużyny i mogłem ci dać śmiało od razu te <tyle>, tyle ile chciałeś Kto jeszcze chciał? Kulasiniacz. Ty chciałeś ile podwyżkę? Okej okay, Dobra Dobra Poszło też No i tutaj raczej powinien już poprzyjmować ten Dobra lecimy sobie dalej Przyjęta, przyjęta, dobra Ej no czemu, kurde blaszka ja tak wolno to symuluje? Nie mogę przesymulować, tak, chcę przesymulować do tego dnia Dobra, może do tego dnia Dobra, mamy fazę grupową e, Mistrzostw świata W e w Brazylii. A nasza grupa wygląda się, nas wygląda następująco. Holandia, Szwajcaria, Australia. E, no i my, WKS. Następna grupa, następna grupa. Rozpoczniemy sobie od A. W ogóle, kurde, blaszka, co ja się? Lol. Polska się zakwalifikowała. Mhm. Mm już to widzę. I Nawet zdążyłaś wygrać mecz z nową Zelandią. Przecież oni by to przegrali. Dobra. Grupa A. Chile, Anglia, Czechy, Turcja, e, Urugwaj, Włochy, Meksyk, Walia No tutaj. Dobra. Ja będę mówił od razu moich faworytów, Tutaj. Eee, Anglia i Czechy, mi się wydaje. Tutaj Urugwaj i Włochy. Kolumbia, Niemcy, Republika Korei Norwegia. To chyba Kolumbia i Niemcy. Polska, Argentyna, Rosja. Wydaje mi się, że Rosja i Argentyna, chociaż Polska tak naprawdę ma też bardzo dobry skład w FIFA, więc może Polska wyjdzie. Francja, Egipt, Węgry, Słowenia. Wydaje mi się, że Francja i Węgry, ale może Egipt coś powalczy? Nie mam pojęcia. Może coś Słowenia, na pewno Francja, ale tutaj no mam trochę zagwostkę. Eee, tutaj Hiszpania i Kamerun, tak mi się wydaje. E, Holandia, Szwajcaria, no to tutaj oczywiście wyjdziemy. E, wyjdzie Holandia i Wybrzeże Kości Słoniowej. Brazylia, Portugalia, Irlandia, RPA, no to te dwie pierwsze drużyny, tak zdecydowanie. No i okej, okay, i tak się prezentują te grupy. Dobra, i pierwsze spotkanie, z kim my sobie gramy. Z kim gramy pierwsze spotkanie? Gramy ze Szwajcarią. Okej, okay, symulujemy sobie. A stop, najpierw trzeba ustalić skład na to spotkanie. Sorry, muszę ustalić składzik. Przepraszam, przepraszam. Dobra, więc tak, teraz, no Boże, i znowu mam taki rozpierdziel na tej ławce, ja tu to, to wszystko sobie tak ładnie ustalałem, a oni mi wpadli I wszystko rozwalili w Kuwa, ja się na to nie godzę Dobra, czy mamy tutaj jeszcze jakiegoś, e, jakiegoś Samba, ba, bo Boże, Bamba, a nie Samba, co ja, co ja mówię e, Zamiast, jakby Okej, okay, dobra, i teraz tak e Tiotę oczywiście, tak Ture, Ture drugi też Tutaj tego zawodnika zmienimy i damy sobie e Dubaja I na atak wydaje mi się, że możemy dać Kalu Ale, chociaż nie, dobra, mamy akurat Tutaj mamy skład w miarę ogarnięty No i dobra, gramy z tej pierwszy mecz ze Szwajcarią Tutaj tylko i wyłącznie się liczy dla mnie wygrana No więc lecimy sobie Tym bardziej, że Gramy na naszym stadionie, więc Więc 2 do 0 w dupę? Serio? Poważnie? Zaplanowano spotkanie do formy No na stówę nas nie wywalą z szalkę, bo kurde blaszka O oh, fuck Ja nie, nie zobaczyłem co on tam napisał Shit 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 Papadopoulos odniósł ura... Okej, okay, dobra, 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 dobra w sumie sobie teraz spotkanie z Holandią, no i tutaj będzie się działo, będzie się działo I obawiam się, że nie naszą korzyść, tak, kolejne spotkanie 2-0 w dupę Jak tak dalej pójdzie, to się pożegnamy bardzo szybko z, z Pucharem Mistrzostw Świata Dobra, ja się z wami żegnam, to było na tyle w tym odcinku, który zaczął naprawdę szybko Zaledwie 20 minut nam zaczęły te dwa miesiące, no w sumie to 3 miesiące, mamy już czerwiec Ja się z wami żegnam, i zapomnijcie o łapce w górze, napiszcie czy może e, chcecie jakieś transfery czy coś Chociaż ja osobiście teraz mam tak powiem szczerze, że Mam plan, żeby zakończyć i Let's Simulate i zakończyć karierę z Wolves i zostawić tylko i wyłącznie karierę Chelsea, która by się dzięki temu pojawiała częściej um, się pojawiała dzięki temu częściej i po prostu inne serie jest Ultimate Teama i z innych gier oczywiście A po prostu zakończyć Let's Simulate i zakończyć Wolverhampton, jeżeli zakończymy, zakończymy. Simulate, a wydaje mi się, że zakończymy. No to zakończyliśmy to naprawdę w bardzo dobrym stylu. Jeszcze raz sobie tylko przypomnijmy nasze wszystkie osiągnięcia, jeżeli chodzi tutaj Bundesliga. Wicelider, no niestety, jeden punkt straty do Borusi, no ale cóż, taka jest piłka nożna. Deutscher Pokal, tutaj doszliśmy do ćwierćfinału, gdzie przegraliśmy niestety z Bayerem Leverkusen. Później Bayer przegrał w finale z Wolfsburgiem. Puchar barażowy, to nas nie interesuje. Co?! Galatasaray wygrał Ligę Mistrzów, że co?! Co?! Nie rozumiem, jak to się stało, że... O Boże, to jest FIFA. O, tutaj Borussia przegrała z Tottenhamem Euroligę. No i dobra, no i to jest tyle, a wy... No tutaj to dla mnie idzie zdecydowanie dobrze. Szwajcaria i Holandia mierzą i nas, i Australię. Dobra, w każdym razie się z Wami żegnam i wydaje mi się, że to jest ostatni odcinek Z Simulate. Naprawdę przyjemna, fajna seria. Fajna do oglądania, fajna do kręcenia się z Wami. Żegnam na razie. Cześć.